Dobry wieczór Państwu. Ponieważ pierwsze moje wystąpienie w formie audycji wideo zostało dobrze przyjęte, to postanowiłem, że będę się trzymał tej formy komunikacji. Widocznie teraz, kiedy mamy więcej czasu na to, żeby siedzieć przed monitorem, taka forma komunikacji z mieszkańcami jest pewnie odpowiednia. Dlatego tego się będę trzymał. Możemy spodziewać się, czy możecie spodziewać się kolejnych nagrań. Dzisiaj postaram się przekazać jak najszybciej podstawowe rzeczy, najważniejsze rzeczy, które się zdarzyły od ostatniego nagrania. Podstawowy komunikat na dzisiaj, uzupełnienie do informacji, którą podawałem 2 dni temu. Maseczki. Maseczki rozdawane przez Urząd Miejski służą przede wszystkim osobom, które są zarażone albo czują, że mogą być zarażone. To jest bardzo ważne, że nie chronią one Was przed zarażeniem, tylko chronią innych przed tym, żeby kropelka Waszej śliny nie spadła na osoby, które jeszcze wirusa nie mają. Dokładne informacje o tym, jak używać maseczek, kiedy je używać, są na naszej stronie internetowej. Zaktualizowaliśmy wczorajsze wpisy, czy przedwczorajsze wpisy i na stronie koronawirusleśna.pl znajdą Państwo wszystkie aktualne wytyczne. Są tam też linki do filmów i do takich instruktażowych rysunków zamieszczonych czy wykonanych przez Światową Organizację Zdrowia. Zamieszczamy też linki do tych informacji i ich jedyną wadą jest to, że są w języku angielskim, natomiast filmy są na tyle obrazowe i rysunki są na tyle obrazowe, że można sporo informacji z tego wyciągnąć, jeżeli ktoś języka angielskiego nie zna. Poza tym łatwo te wszystkie podstawowe informacje przetłumaczyć też za pomocą choćby Google Translatora. To tyle, jeżeli chodzi o maseczki. Co dzisiaj z rzeczy bardzo istotnych. O godzinie 11 odbyła się wideokonferencja burmistrzów i wójtów powiatu lubańskiego zorganizowana przez starostę. Podczas tej konferencji obecne były wszystkie najważniejsze służby powiatowe, sanitarne, policja, zarządzający strażą pożarną i też zarząd Łużyckiego Centrum Medycznego. Aktualnie sytuacja w naszym województwie wygląda następująco. Mamy ponad 120 osób zarażonych we Wrocławiu, 25 w powiecie wrocławskim, 18 w Oleśnicy, 14 w powiecie górowskim i następny jest już nasz powiat lubański z liczbą 13 osób, z czego z tej 13 10 to oczywiście gmina Leśna. Z tej dziesiątki to są to przede wszystkim pracownicy Zamku Czocha zarażeni od tej pacjentki 0 oraz pracownicy Meditonu. Większość tych osób dostała dość szybko Odizolowana. Jeżeli przestrzegali kwarantanny, to zagrożenie nie powinno się rozlewać. W ostatnich dwóch dniach nie mieliśmy nowych zdiagnozowanych przypadków, ale to też nie wynika wyłącznie z tego, że nie wiemy, tylko z tego, że nie są robione na bieżąco testy. I niestety nie mamy na to większego wpływu obecnie. Bardzo mocno podkreśla to pani dyrektor sanepidu. Ja również za nią chcę Państwa uczulić, uspokoić, a jednocześnie przede wszystkim poinformować o tym, że tych testów wykonano 190, z czego dopiero 120 wróciło i wiemy, że 14 z nich jest pozytywnych, pozostałe są negatywne, ale 70 testów jest zleconych i czekamy. Czekamy co dalej, nie wiemy, czy one przyszły dzisiaj po południu, czy przyjdą jutro. Jak tylko sanepid przekaże nam nowe informacje, będziemy informować zarówno za pomocą Facebooka, jak i przede wszystkim naszej tej dedykowanej strony internetowej koronawirus.leśna.pl. Bardzo cieszy mnie to, że coraz więcej ludzi z niej korzysta. Widać to wyraźnie w statystykach. Zaglądajcie na bieżąco. To nie jest tak, że jeżeli ktoś przeczytał, to już wszystko wie, dlatego że codziennie pojawiają się tam nowe informacje, aktualizujemy stare, dopisujemy informacje do tej rubryki, co robić, gdy, i na wszystkie pytania, które zadajecie nam za pomocą Facebooka, telefonicznie albo takie, które gdzieś pojawiają się po prostu w tak zwanym obiegu publicznym, to na wszystko staramy się tam na bieżąco odpowiadać. Ta strona jest aktualizowana, można powiedzieć, niemalże 24 godziny na dobę, oczywiście, kiedy pojawiają się nowe informacje. Część z Państwa pyta, czy albo zachęca wręcz, niektórzy domagają się, żebyśmy dezynfekowali miejsca publiczne, żeby wyjechały polewaczki na ulicę i polewały je środkami odkażającymi. Zadałem dzisiaj oficjalnie takie pytanie pani dyrektor sanepidu. No, powiedziała, że jest to absurdalne żądanie. Nie ma takiej potrzeby, zarówno zdaniem sanepidu, jak i też zdaniem wszystkich wyższego rzędu służb sanitarnych. Najważniejsze są środki osobistego zapobiegania zarażeniu oraz czystość na klatkach schodowych, na domofonach, na klamkach, na poręczach, w tych miejscach, w których ludzie dotykają. Więc jeżeli wychodzicie na dwór, starajcie się nosić rękawiczki. Jeżeli wchodzicie do sklepu, zakładajcie przygotowane w sklepach rękawiczki jednorazowe. Dotykając towaru, najlepiej robić to w rękawiczkach jednorazowych i one powinny być włożone już przy samym wejściu do sklepu. Z tego, co widziałem, to większość, nie powiem czy wszystkie, ale większość naszych sklepów już takie rękawiczki powykładały i zachęcają do tego klientów, czy wręcz wymagają tego, żeby brać wózek, co też ogranicza liczbę osób poruszających się po sklepie, co pozwala zachować bezpieczny dystans. Te wytyczne wprowadzane przez sklepy, wprowadzane przez nas, wprowadzane przez służby powiatowe czy służby wyższego rzędu są naprawdę kluczowe.
Ta wideokonferencja odbywała się w godzinach między 11 a 12:30, dlatego jeszcze wtedy nie znaliśmy tych nowych wytycznych rządowych, które dzisiaj ogłosił premier Morawiecki. Wszystkie te nowe wytyczne, które pojawiły się gdzieś około godziny 14, są zamieszczone też już na naszych stronach internetowych, są zamieszczone na Facebooku, są przede wszystkim umieszczone też na stronie rządowej, do której podajemy linki. Bardzo proszę, żeby się z nimi zapoznać, szczególnie, że za nieprzestrzeganie tych nowych zasad mogą grozić poważne konsekwencje finansowe, mogą grozić grzywny i kary. A są tam na przykład takie nowe wymagania jak zakaz poruszania się dzieci bez opieki dorosłych, czyli kończymy z wysyłaniem dzieci do sklepów albo no niestety musimy je zabunkrować, zachomikować w domu, albo gdzieś, jeżeli ktoś ma podwórko przed domem, no to oczywiście nikt nie zabrania im wychodzić na dwór, zaczerpnąć świeżego powietrza. Tutaj w tym kontekście pojawiają się informacje od policji. Policja zwraca uwagę na to, że jeżeli Państwo przechodzą kwarantannę, tutaj zwracam się ze szczególnym apelem do osób, które przechodzą tą kwarantannę rządową, czyli wróciły z zagranicy, a z jeszcze mocniejszym apelem do tych, które mają kwarantannę sanepidowską. Bardzo proszę o to, żebyście tej kwarantanny przestrzegali. Z tego co wiem, większość zdecydowanie się stosuje do zasad, które otrzymali, do informacji, które otrzymaliście na kartkach, otrzymaliście też w aplikacji Kwarantanna, którą docelowo wszyscy powinni mieć zainstalowaną na jakimś domowym smartfonie. I na tej aplikacji macie bieżące informacje, jak też możecie za jej pomocą uzyskać pomoc w sytuacji, w której będzie ona po prostu niezbędna, będzie ona potrzebna. Łamanie zakazów kwarantannych jest wykroczeniem i policja ma obowiązek Was ukarać, jeżeli tę kwarantannę złamiecie. I z drugiej strony tutaj apeluję też do osób, do sąsiadów, do tych, którzy czasami widzą, że ktoś wychodzi podczas kwarantanny. Jeżeli faktycznie widzicie taką sytuację, jeżeli widzicie, że ktoś się nie stosuje do tych zasad kwarantanny, a powinien, to nie wystarczy, że napiszecie o tym na Facebooku, bo to nic nie da. To powoduje wyłącznie panikę, wyłącznie podsycanie antagonizmów i wyłącznie nakręcanie jeszcze jakiejś spirali niechęci do osób, które i tak przez to, że są objęte tą kwarantanną, mają trochę ciężej niż większość z nas. Dlatego apeluję, jeżeli faktycznie widzicie taką sytuację, to zgłoście to na policję, potraktujcie to jako obywatelski obowiązek. Policja nie podejmie żadnych czynności, jeżeli nie ma zgłoszenia, jeżeli nie ma żadnego materiału dowodowego.
Aktualnie policjanci nie mają żadnych dodatkowych superuprawnień, więc działają tak jak zawsze, że jeżeli jest zgłoszenie, podejmują czynności wyjaśniające, podejmują zbieranie materiału dowodowego. Zeznanie świadka jest takim materiałem, złapanie człowieka na gorącym uczynku jest takim materiałem dowodowym, natomiast doniesienie na Facebooku, że widziałem, że Kowalski chodzi po ulicy, nie jest tego typu dowodem. Więc proszę o zachowanie zdrowego rozsądku i postawy, która będzie faktycznie skuteczna, a nie tylko podsycaniem jakichś absurdalnych, no, wręcz hejtów, tak jak to niektórzy zauważają, że dochodzi już wręcz do stygmatyzacji osób będących na kwarantannie. Bardzo proszę, nie róbcie tego, to nie tylko niczego nie da, a wręcz szkodzi nam wszystkim, szkodzi całej społeczności. <clears throat> Pojawiają się informacje, tutaj burmistrz Świeradowa zwrócił uwagę na to, że to właśnie mieszkańcy naszej okolicy, nie tylko gminy, ale nawet sądząc po rejestracjach Bolesławca, Zgorzelca, nadal traktują Świeradów jako doskonałe miejsce na to, żeby pojeździć sobie rowerem. Parkingi w ciepły weekend były pełne. Proszę spodziewać się, że w następny weekend będzie na tych parkingach policja. Że jeżeli jest mowa o tym, żeby nie robić tego typu zbiorowisk, to wyjście do lasu samotne gdzieś w okolicy jak najbardziej tak, chociaż też już proszę przyjrzeć się dokładnie wytycznym rządowym, czy dane wyjście do lasu nie będzie jednak łamaniem przepisów, bo jeżeli wychodzicie bezpośrednio w otoczeniu swojego domu, to nie ma problemu, ale taki wyjazd mniej lub bardziej zorganizowany do Świeradowa na ścieżki rowerowe jest już wykroczeniem i tak może być wkrótce traktowany. Pojawiają się od Państwa pytania, czy Leśna zostanie objęta kordonem sanitarnym. Zdaje się, że były tego typu doniesienia w internecie, że Leśna już jest odcięta, że stoi wojsko na granicach naszej gminy, już nie na granicach między Polską a Czechami, ale na granicach między nami a Lubaniem. Nie jest to prawda. Nadal można przemieszczać się do pracy, nadal można robić zakupy. To są wszystko fejki, które nie mam pojęcia, czemu mają służyć. Na pewno nie służą sprawnemu opanowywaniu tej sytuacji. Czy tego typu kordony sanitarne mogą się pojawić? Tego nie wiemy. Jest to wszystko w gestii ministra zdrowia, który mógłby wydać taką decyzję, ale póki co jej nie wydaje i nie sądzę, żeby przy 10 osobach zarażonych, nawet jeżeli to średnio na głowę, w przeliczeniu na głowę mieszkańca jest to bardzo dużo, to nie sądzę, żeby tego typu obostrzenia zostały u nas wprowadzone. Tak czy inaczej tego typu decyzje pozostają w gestii ministra zdrowia. Nie ma na to wpływu ani burmistrz, ani starosta, ani nawet wojewoda.
Pojawiają się informacje o tym, że można sobie zrobić prywatnie testy w Bolesławcu, czy ktoś jest, czy nie jest zarażony koronawirusem. Nie jest to prawda. Sanepid stanowczo dementuje tego typu pogłoski i nie próbujcie dojechać do Bolesławca na własną rękę, żeby zrobić sobie testy na to, czy jesteście, czy nie jesteście zarażeni. Jeżeli czujecie się źle, jeżeli macie kaszel, macie gorączkę, macie telefon alarmowy i dowiecie się za pomocą tego telefonu alarmowego dokładnie, co trzeba robić. Przede wszystkim wtedy nie wychodzić z domu, a już na pewno nie pakować się do samochodu i nie jechać do Bolesławca, bo wiąże się to z ryzykiem zarówno dla Was samych, jak i dla kolejnych osób. Nie jest możliwe wykonanie tak zwanego prywatnego, płatnego testu. Wszystkie testy, które są robione, są poddane procedurze sanepidowskiej i są tak samo, trwają dokładnie tyle samo, co testy robione przez tak zwane koronabusy u Was w domu. Więc nie podejmujcie, jeszcze raz apeluję, nie podejmujcie tego typu inicjatywy. Jest to kompletnie bez sensu, wręcz jest to szkodliwe. Jakie są nowe wytyczne naszego zespołu zarządzania kryzysowego? Jutro mamy kolejne posiedzenie, tym razem już całkiem zdalne. Do tej pory mieliśmy dwa spotkania na żywo i posługujemy się cały czas telefonami i mailami, żeby wymieniać ze sobą bieżące informacje. Jutro zbierzemy jeszcze wszystko, zrobimy jeszcze dokładne podsumowanie, które przekażę Wam albo w następnym nagraniu, jeszcze pewnie w tym tygodniu. Najważniejsze wytyczne poszły dzisiaj do zarządców budynków, do administratorów budynków, do administratorów wspólnot. To są te dotyczące czystości na klatkach schodowych, czystości poręczy, czystości klamek, ewentualnych domofonów, takich miejsc, które wiele osób może dotykać. Po pierwsze, Wy jako mieszkańcy noście rękawiczki, nie dotykajcie takich miejsc, które mogły być dotknięte przez wiele innych osób gołą ręką, a do wszystkich administratorów nieruchomości apelujemy, żeby po prostu utrzymywali te miejsca w dodatkowej czystości. No, dotyczy to też również osób, które same w małych kamienicach, w małych budynkach wielorodzinnych wykonujecie sami te czynności, po prostu starajcie się dbać o tą czystość nawzajem. To jest to najważniejsze zalecenie. W tej chwili gmina czeka na dostawę środków dezynfekujących. Te środki dezynfekujące będą wykorzystywane przede wszystkim przez nasze służby. Natomiast Państwo mogą różnego rodzaju środki dezynfekujące te na bazie alkoholu kupić po prostu w sklepach czy jeszcze na stacjach benzynowych. One są cały czas dostarczane. Mamy też 15 litrów, które przekazała nam firma dr Schumacher. Mają oni, jak pewnie większość z Państwa wie z doniesień na Facebooku, kłopoty z regularnym rozprowadzaniem, wprowadzeniem do obiegu handlowego swoich środków dezynfekujących. No, jest to sprawa przede wszystkim naszych sądów. Ta sprawa akcyzowa, związana z prawem akcyzowym ciągnie się od Wielu miesięcy, no i niestety wolne sądy w tym wypadku nie pomogły, nie przyspieszyły jeszcze sprawy. Być może jeżeli będziemy wspólnie tutaj też wywierać jakąś presję społeczną, to być może ta produkcja zostanie uruchomiona. Myślę, że tutaj akurat nam, mieszkańcom Leśnej, powinno na tym podwójnie zależeć, bo w zakładzie pracuje też wielu mieszkańców, a mógłby bezpośrednio mocniej pomagać niż do tej pory. Przekazano nam z Schumachera 15 litrów płynów dezynfekujących, które już dzisiaj są wykorzystywane przez Straż Pożarną, Urząd Opiekę Społeczną czy Ośrodek Kultury. Pytają Państwo o to, co z wyborami. Burmistrz Poniżnik powiedział dzisiaj, co o tym sądzi. Ja się też w znacznej części pod tym podpisuję. Myślę, że wybory nie odbędą się z bardzo praktycznego powodu. Nie bardzo wyobrażamy sobie, jak zgodnie z aktualnymi przepisami mielibyśmy na przykład zrobić szkolenie na 90 osób, członków komisji wyborczych, żeby przeszkolić ich, jak te wybory mają być procedowane, jak korzystać z kart i tak dalej. Kolejna sprawa to tutaj chciałem, mieliśmy drobną usterkę techniczną. Wczoraj część z Państwa próbowała przekazać SMS-ami telefonicznie na podany przez nas numer telefonu do referatu gospodarki komunalnej, przekazać informację o stanie wodomierzy. Nie udało Wam się to. Zachęcam do powtórzenia tej czynności dzisiaj. No dzisiaj to już jest godzina późna wieczorna, ale do powtórzenia tych czynności jutro, pojutrze, bo mieliśmy po prostu jednodniową awarię. Mam nadzieję, że ona się już nie powtórzy. Zawiodła trochę technika, trochę człowiek obsługujący technikę, ale tak czy inaczej wszystko już jest naprawione i jest pod kontrolą. Pytają Państwo, czy gmina będzie organizować jakieś wsparcie, pomoc dla przedsiębiorców, dla firm, które no niechybnie czeka kryzys gospodarczy. Czekamy na więcej danych. Po pierwsze, jeżeli Wy macie już w tej chwili jakieś konkretne propozycje, albo przede wszystkim widzicie, co się u Was dzieje. Jeżeli widzicie, co się dzieje dokładnie w Waszych firmach, że nie macie klientów, że macie wyraźne straty, informujcie nas o tym, żebyśmy z pewnym wyprzedzeniem mogli planować. Natomiast nie robimy na pokaz żadnych szybkich ruchów typu ogłaszamy gminną tarczę antykryzysową. To jest bez sensu, żeby dzisiaj po 2 tygodniach pewnego kryzysu, również gospodarczego, podejmować jakiekolwiek wiążące decyzje. Po pierwsze, wiele decyzji finansowych będzie związanych z tym, żeby podjęła je Rada Miejska, inne na przykład sprawy dotyczące podatków, opłat i tak dalej. Inne decyzje wymagają przygotowania symulacji konkretnych obliczeń. To wszystko robimy. Nad tym pracuje pani skarbnik. Nasze referaty zbierają informacje z terenu. Jeżeli Państwo do nas dzwonią, jeżeli piszecie, również zdecydowana większość tego typu pytań spływa do mnie bezpośrednio i na tej podstawie będziemy podejmować dalsze decyzje.
W tej chwili koncentrujemy się bardziej na telekonferencjach, na tym, żeby w sposób sprawny, w sposób zdalny zorganizować sesję Rady Miejskiej, żeby mieć kontakt z radnymi, żeby gmina pod względem prawnym i organizacyjnym mogła funkcjonować, mogła wykonywać swoje zadania. Te rzeczy są robione dość szybko i mam nadzieję, że już wkrótce będziemy mogli się pochwalić naprawdę konkretnymi osiągnięciami w zakresie e-urzędu, e-Rady Miejskiej i innej komunikacji zdalnej. Jak to będzie ogarnięte, to wtedy będziemy rozmawiać o kryzysie. Kryzys gospodarczy nie potrwa jeden dzień, nie potrwa 2 dni. Są to, żeby skutecznie i sprawnie przeciwdziałać, musimy mieć to wszystko policzone, zaplanowane i najważniejsze, dobrze zdiagnozowane. Dobra diagnoza to przede wszystkim informacja od Państwa. Oczekujemy, że poinformujecie nas o problemach Waszych firm. Nie mamy ich w Leśnej tysięcy, więc jeżeli każdy nawet indywidualnie, każdy z Was napisze do nas, dostarczy nam jakieś informacje z zakresu Waszych finansów, problemów finansowych i tak dalej, wtedy będziemy wiedzieli, co dalej konkretnie zrobić. Przedstawimy te rekomendacje Radzie Miejskiej i razem z Radą Miejską będziemy tutaj dalsze decyzje podejmować. Jak będziemy też wiedzieć dokładnie, ile ten kryzys może nas kosztować, jak to się odbije na stronie przychodowej gminy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo proszę wszystkich rozsądnie myślących obywateli naszej gminy, żeby wszelkie nawoływania, że w tamtym mieście albo w tamtej miejscowości to już mają wielkie tam ogłoszone plany i tarcze ochronne. Szczerze uważam, że większość działań przy dzisiejszym stanie wiedzy o tym, jakie będą konsekwencje gospodarcze, społeczno-gospodarcze całego tego kryzysu, wszystkie tego typu działania to jest czysty populizm. Ja tego rodzaju populizmem nie zamierzam się zajmować, za to zamierzam się zajmować konkretnymi działaniami opartymi na wiedzy, a nie na pomysłach rzuconych przez internet czy po prostu wymyślonych z głowy czy z innej części ciała. To jest moje stanowcze stanowisko i mam nadzieję, że Rada Miejska podzieli tutaj moją opinię w tym zakresie. Co nagle, to po diable, róbmy po prostu porządnie tego typu reformy, a nie ad hoc. I na koniec informacja chyba kluczowa, najważniejsza. Idzie wiosna, czy właściwie mamy atak zimy, ale kalendarzowo to jest wiosna. Na wiosnę nasze organizmy zawsze czują się troszeczkę słabiej, więc dbajmy o siebie, stosujmy wszystkie środki zaradcze, które Państwu przyjdą do głowy, które wiecie z doświadczenia Waszego, Waszych rodziców, Waszych babci, że są skuteczne. Witamina C, malina, wszystkie imbiry, czosnki.
Nawet Światowa Organizacja Zdrowia na swoich stronach internetowych na pytanie, czy czosnek jest skuteczną receptą na walkę z koronawirusem, odpowiada, że niewykluczone, że tak. Nie mówią oczywiście w 100%, że wystarczy jeść czosnek i się człowiek nie zarazi, ale napiszą, że na pewno to nie zaszkodzi, a pomóc oczywiście może. Więc wszelkiego rodzaju takie domowe sposoby na poprawienie odporności, na poprawienie naszego stanu zdrowia, to, co zwykle robicie na wiosnę, żeby nie zachorować, żeby się nie przeziębić, to zróbcie to samo, tylko jeszcze razy dwa albo jeszcze razy trzy i będziemy się regularnie mogli spotykać i za tydzień, i za miesiąc, i za pół roku, i w następnych latach w dobrym zdrowiu. Tego Państwu i sobie serdecznie życzę. Dziękuję za uwagę.